Siema, siemaneczko, dzisiaj to ja. Jak widzicie, gram sobie tutaj. I tak, chciałem wam powiedzieć, widzicie ten odcinek pod koniec grudnia. I idealnie już, jak już to oglądacie, to już jest nowy rok. Więc życzę wam nowego roku. Dziękuję wam za cały rok, który byliśmy razem. Kurde. Byliśmy razem i w ogóle bardzo wam dziękuję za tyle subów, ile wbiliśmy, bo ja nie wiem, ile wbiliśmy, bo nagrywam ten odcinek 4 grudnia. Bardzo wam dziękuję za cały rok, bo od tamtego roku wam już ponad rok jestem z wami, jestem ucieszony po prostu i bardzo wam dziękuję. Więc możecie teraz zostawić lajka i subika na pocieszenie jeszcze bardziej. Kto chce, to możecie sobie ten. I widzicie ten odcinek po prostu pod koniec grudnia. Chciałem tylko wam tyle powiedzieć i w ogóle. O, muszę wybrać nowy poziom. <laughs> Więc tak. Chcę zostawić lajkaca, subika. No mówię na pocieszenie. Na pewno już teraz widzicie pełno odcinków, ale ten jako premiera jest. Oho. Jako premiera jest, więc jak widzicie, jesteśmy tutaj. Nie wiem, czy Pit MC będzie dalej działać, ale na razie teraz jest nowa edycja i w ogóle. Więc pozdrawiam was serdecznie wszystkich z YouTube'a. Też. Jaki ja słaby jestem z parkura, patrzcie. No patrz, jak ja słaby jestem. Zostawcie lajka. Nie mogę się skupić, bo ja muszę być cicho, aby się skupić. No halo, teleportujcie mnie tam do góry. No, jak widzicie, tutaj sobie gramy. Musicie zostawić lajka, to wszystko wam się stara. Na razie będą słabe odcinki, nie będzie intra jak wcześniej, bo nie mam OBS-a, a nie wiem, czy ja dostanę, nie wiem, no, kartę graficzną, bo potrzebuję, nie wiem, jakiegoś RTX tego. Więc no.
Ja pierdzielę. Ej, mogę tu się dostać jakoś? Cicho. Okej, bye. Więc ja tutaj teraz spalam serwer, będę sobie grać, więc tak, do widzenia, zostawcie lajka i subika. Za to, co ja robię wam, więc za wszystkie odcinki dziękuję, do widzenia.